Dzień dobry, ja nazywam się Natalia Zgorzelska i witam Was w studio produktowym Mary Kay. Dzisiaj porozmawiamy o fantastycznych nowościach, które pojawiły się w portfolio naszej marki, a ich działanie przybliży nam fantastyczny ekspert, doktor Łukasz Preibisz. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry.
Ustaliliśmy sobie tutaj przed nagraniem z panem doktorem, że pan doktor ma już ponad dwadzieścia lat doświadczenia w branży beauty. To naprawdę imponujące.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Czyli można powiedzieć, że jest pan specjalistą w potrzebach współczesnych konsumentów, jeśli chodzi o branżę beauty.
No, staram się być specjalistą, tak.
Pan doktor prowadzi klinikę Preibisz Skin Doctors Tak. I proszę powiedzieć, no czym się pan zajmuje na co dzień?
Ja zajmuję się dermatologią, no bo jestem dermatologiem i medycyną estetyczną, a w tej medycynie estetycznej takim moim konikiem jest medycyna przeciwstarzeniowa.
No to idealnie się tutaj spotkaliśmy, bo będziemy właśnie o takim sposobie działania dzisiaj rozmawiać i będziemy rozmawiać o intensywnie odmładzającym systemie Clinical Solutions. Ja tylko dla porządku tutaj powiem, że w skład tego systemu wchodzą dwa produkty. Jeden to jest intensywnie odmładzający retinol w zero przecinek pięć procent stężeniu, a drugi produkt to jest kojąco regenerująca emulsja Clinical Solutions. Panie doktorze, wiem, że miał Pan okazję testować te produkty. No jakie wrażenia?
No, wrażenia bardzo ciekawe, dlatego że to, co mnie... Dwie rzeczy mnie zaskoczyły tak naprawdę w tych produktach. Po pierwsze, że nie drażniło, co wynika moim zdaniem z protokołu, który Państwo ustaliliście, czyli że to jest, my zwiększamy stężenia tego, tego produktu aplikowanego na skórę w czasie, w ciągu tych ośmiu tygodni. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, wydaje mi się, że, że po prostu to jest produkt, który, który działa, to znaczy widać efekty po tych, po tych paru tygodniach. I to jest, i to jest jakby podstawowe, podstawowe dla mnie wskazanie do tego, żeby, żeby w ogóle, żebyśmy się teraz w ogóle spotkali i mówili o tym produkcie.
Tak, bo głównym bohaterem w tych produktach jest retinol, a ja wiem, że pan doktor lubi retinol. To proszę powiedzieć, za co lubi ten retinol?
Ile mamy czasu?
<laughs> Wystarczająco, proszę mówić.
No, o retinolu mogę mówić godzinami. No, generalnie jest to produkt, który, który został um, odkryty na początku dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset trzynasty rok. To jest moment, kiedy z tranu rybiego został, um, został tam znaleziony, potem, potem wyekstrahowany jako, jako substancji czynnej, to są lata trzydzieste zeszłego, zeszłego stulecia i od tego czasu on nam coraz bardziej, coraz więcej się o nim dowiadujemy i coraz bardziej nam pomaga. Na początku to było, to było stosowane tak naprawdę e, profilaktycznie w trądziku, potem w łuszczycy były próby, no a w tej chwili my coraz bardziej rozumiemy mechanizmy działania retinolu właśnie przeciwstarzeniowego, właśnie przebudowie, e, dzięki temu, że działa przebudowująco na, e, na włókna kolagenowe, czyli działa na fibroblasty, które potem w odpowiedni sposób produkują e, kolagen, czyli działa przeciwstarzeniowo, ale też i spłyca zmarszczki, bo zagęszcza skórę. Retinol też ma działanie antyoksydacyjne, co jest też bardzo ciekawą rzeczą, czyli spowalnia proces, proces starzenia. No i ma tak samo działanie naprawcze, czyli zwiększa gęstość skóry, poprawia jej, jej, jej elastyczność. No i to, co mówiliśmy o przebarwieniach, no to przy różnego rodzaju przebarwieniach on po prostu powoduje wyciszenie, uspokojenie tej melanogenezy, czyli tworzenie tych ziaren barwnika, a tych ziaren, które jest dużo, on je po prostu zbiera i, i, i usuwa, czyli powoduje w rzeczywistości rozjaśnienie, rozjaśnienie skóry i taki jest jego efekt.
Ja wiem, że niektórzy nazywają retinol eliksirem młodości. To proszę powiedzieć, no kto może korzystać z tego eliksiru?
Nie ma specjalnie ograniczeń co do stosowania retinolu. Ja uważam, że w momencie, kiedy ta skóra już się ustabilizuje hormonalnie, czyli tam około dwudziestego, dwudziestego któregoś roku życia, to właściwie retinol już może być stosowany i wtedy to będzie stosowanie retinolu po to, żeby go, żeby działał anti-agingowo, czyli przeciwstarzeniowo i profilaktycznie.
Hmm?
Jak jest to retinol stosowany później, czyli w wieku tych trzydziestu, trzydziestu paru, czterdziestu lat, to on działa naprawczo na, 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 na zmarszczki i przede wszystkim na koloryt, a później, w późniejszym wieku wykorzystujemy bardziej jego działanie e, regeneracyjne i też naprawcze. Także tutaj ta, ta paleta e, działania retinolu właściwie w każdym momencie się sprawdza.
Dla mężczyzn też?
Pewnie, że tak. Znaczy mężczyźni to niespecjalnie lubią stosować kremy, ale jak już się przekonają do stosowania kremu, to mi się wydaje, że, że umiejętne stosowanie preparatów z retinolem da im satysfakcję. Głównie dlatego, że mężczyźni mają często niezadbaną skórę, jeżeli chodzi o, o, o pory, o, o łojotok. No i to jest coś, co, co nam reguluje ten, ten łojotok, co nam zmniejsza, zmniejsza pory. To może być bardzo, bardzo przyjemne dla, dla mężczyzny. To, co ja zauważyłem przy, przy tym preparacie, a retinol stosuję w różnych stężeniach od dawna, od zero przecinek jeden procent do, do pięciu procent stężeń są używane, to to stężenie jest absolutnie bezpieczne do stosowania w domu. Um, a na moim przykładzie mogę powiedzieć, mogę powiedzieć to, że ja mam dosyć wrażliwą skórę i kładąc ten, tą kombinację retinolu z tymi preparatami e, tłuszczowymi, z, z, z olejem kokosowym, z olejem z jojoby, z, z olejem z oliwek, który tam jest w środku, mogę powiedzieć, że ja właściwie nie widziałem tego, że ja mam coś założone na, na, na twarz. Ja nie czułem działania retinolu, znaczy w tym sensie, że ja widziałem potem po czasie, ale nie czułem działania retinolu takiego ściągającego, przesuszającego. Także ta kombinacja wydaje mi się bardzo trafiona. Mało tego, trochę żałuję, że sam na to nie wpadłem.
<laughs> osiem tygodni, super czas na stosowanie retinolu, nie jednorazowe, tylko przez dłuższy czas, bo retinol potrzebuje czasu, żeby robił dobrze. On działa w ten sposób, że wszystko wycisza, poprawia, ale nie jednorazowo. To jest rozłożone w czasie. osiem tygodni, a potem nawet jeszcze można sobie aplikować dalej ten produkt i to jest dla, e, dla pacjenta moim zdaniem bezpieczne.
To jest super informacja i pan doktor odwołał się tutaj do protokołu retynizacji. To ja pokrótce wyjaśnię. Naukowcy Mary Kay opracowali innowacyjny protokół retynizacji, którego celem jest właśnie zmaksymalizowanie benefitów, jakie nasza skóra może uzyskać dzięki stosowaniu retinolu przy jak największej minimalizacji potencjalnie mogącego wystąpić dyskomfortu skóry związanego z zaczerwienieniem, nadmiernym łuszczeniem czy suchością skóry, które czasem pojawiają się przy stosowaniu retinolu. Więc naukowcy Mary Kay opracowali ośmiotygodniowy protokół retynizacji, który polega na stopniowemu zwiększaniu em, aplikacji retinolu na skórę i tym samym przyzwyczajaniu e, tej naszej skóry do działania tego silnego składnika. I pan doktor też tutaj e, wspomniał o kojąco regenerującej emulsji, która jest em, składnikiem tego systemu pielęgnacji i właśnie ona ma te fantastyczne e, takie składniki kojące, jest bogata w kwasy tłuszczowe, zawiera skwalan roślinny pozyskiwany z trzciny cukrowej, więc rzeczywiście ona, nawet jeżeli ten retinol tak zacznie nam intensywnie działać, to ta um, emulsja nam tak pięknie ukoi i złagodzi skórę.
Tak.
Muszę powiedzieć, że ja bardzo lubię ten produkt, aplikuję go nawet w ciągu dnia, nawet na makijaż sobie delikatnie wklepuję, bo ona ma taką leciutką, aksamitną konsystencję.
Powiedziała Pani w ciągu dnia, tak?
Tak.
No ja chciałem to podkreślić, że to w ciągu dnia nie jest błędem w przypadku, te, w przypadku retinolu, bo my mamy takie różne w głowie e, zabobony na temat retinolu, że nie ze światłem, że tylko e, zimą i to najlepiej pod czapką i pod maską.
Mhm.
Nie, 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 nie. Było przypuszczenie, że retinol od słońca może powodować podrażnienie posłoneczne, że może, może wchodzić w reakcję z słońce z retinolem i przez to działać fototoksycznie i że może działać uczulająco. On nie uczula, nie działa fototoksycznie. Jedyna rzecz, którą, którą, o której musimy pamiętać, to żeby po prostu tą skórę dobrze natłuścić, więc żeby ona nie była sucha sama z siebie. No i oczywiście pamiętamy o fotoprotekcji, bo fotoprotekcja jest czymś, co działa równolegle przeciwstarzeniowo. A skóra nieopalona, niezniszczona jest młodsza i lepiej wyglądająca niż ta skóra opalona.
Dokładnie tak. My rekomendujemy, żeby retinol nakładać wieczorem.
Tak, najlepiej.
Tak, najlepiej i że, rzeczywiście, żeby tą twarz na dzień zabezpieczać kremem z filtrem o faktorze co najmniej S P F trzydzieści. Dobrze, cieszymy się osiem tygodni tym protokołem retynizacji, przyzwyczajamy naszą skórę do mocy tego silnego, aktywnego składnika. No i co po ośmiu tygodniach? Czy możemy uznać, że nasza skóra została zretynizowana?
Po ośmiu tygodniach um, to, co chcieliśmy osiągnąć, czyli poprawę jakości skóry w tym wymiarze, który nas najbardziej interesuje, czyli, jeszcze raz powtórzę, przebarwień, gładkości, em, em, lśnienia tej skóry, poprawy gęstości, em, e, działania przeciwzmarszczkowego, to w tym czasie osiągniemy. Ale możemy to utrzymać, stosując ten preparat dalej. To nie jest tak, że się kończy osiem, osiem tygodni i my już nic. My możemy go dalej utrzymać i dla, z punktu widzenia działania, mechanizmu działania retinolu, to jest super. Pół roku, proszę uprzejmie.
Tak, to jest, to jest rzeczywiście bardzo ważne, że ten retinol może zagościć na stałe w naszej rutynie pielęgnacyjnej.
Tak, tak, jak najbardziej.
To ja tylko napomknę o takich kilku obostrzeniach, których powinniśmy tymczasowo się trzymać. Mianowicie właśnie podczas tego ośmiotygodniowego protokołu retynizacji sugerujemy, żeby tymczasowo zaprzestać stosowania produktów złuszczających, produktów zawierających wysokie stężenie witaminy C i produktów przeciwtrądzikowych zawierających kwas salicylowy.
Ja dodam jeszcze, że również produktów, które zawierają witaminę A, bo my pracujemy na granicy, na granicy pomiędzy a, przyjemną, komfortową skórą, a skórą podrażnioną. I my nie chcemy tej granicy przekraczać.
Mhm.
My chcemy pozwolić temu retinolowi w tym zestawie działać na skórę tak, żeby było przyjemnie kłaść się spać, żeby nie piekło. Jeżeli dołożymy do tego peelingi chemiczne, fizyczne, jeżeli dołożymy do tego urządzenia wysokoenergetyczne, lasery i tak dalej, to my przekraczamy tą granicę, która jest już i tak napięta.
Mhm.
No i wtedy spodziewamy się podrażnienia. No więc po co nam to podrażnienie? Odczekajmy, odczekajmy spokojnie ten czas tych ośmiu tygodni i potem powróćmy do, do, do stosowania tego, co, co, co jest nam akurat w tym momencie wskazane, czyli na przykład peelingi, czy na przykład wysoko, urządzenia wysokoenergetyczne, czy leki, które są może w tym czasie potrzebne. Oczywiście, jeżeli mówimy o trądziku, bo to jest jeszcze taka rzecz, którą dużo młodych, młodych osób ma, to ja bym sugerował jednak najpierw tą skórę przeleczyć trądzikowo, a potem taki ostatni, taki final touch, takie ostatnie dotknięcie, to jest ten retinol, który nam poprawi strukturę, spłyci nam pory, zmniejszy, zmniejszy blizny potrądzikowe, jeżeli takie są. Także on jest takim produktem następczym po leczeniu, bardzo dobrym i stosowanym przez dermatologów od lat.
To ja jeszcze pana doktora podpytam o stosowanie retinolu przez kobiety w ciąży, bo też dużo słyszymy o różnych przeciwwskazaniach.
Retinol w ciąży jest zakazany w formie doustnej, tak? Czy to są preparaty na łuszczycę, czy to są preparaty na trądzik, e, bardzo skuteczne, ale wtedy musi być stosowana profilaktyka e, e, przeciwciążowa, dlatego że wiemy, że retinol jest teratogenny, czyli uszkadza płód, kropka.
Mhm. Mhm. Mhm.
No tak się zastanówmy, czy wielkości groszku retinol położony raz w tygodniu na twarz jest w stanie dziecku zaszkodzić, czy nie?
Ale generalnie rekomendujemy, że w tym wyjątkowym okresie, żeby zaprzestać stosowania retinolu.
Tak, ale już po urodzeniu dziecka, kiedy doszło do przebudowy hormonalnej skóry, często do pogorszenia trądziku, często do przebarwień pociążowych, do ostudy, no to zapraszamy retinol wtedy. To właśnie jest czas na niego, żeby działało, żeby to wszystko ponaprawiał ze skórą.
To ja jeszcze tylko ym, odwołam się do fantastycznych wyników badań klinicznych. Podczas ośmiotygodniowego niezależnego badania klinicznego, uwaga, sto procent kobiet doświadczyło poprawy w gładkości skóry i sto procent kobiet, czyli wszystkie kobiety, które brały udział w badaniu, nie wszystkie jedne.
Ale nie wszystkie jedne, tylko tam było ponad dwadzieścia osób, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
Jednogłośnie potwierdziły, że widzą poprawę i odzyskanie takiego blasku skóry, taki glow skóry. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajny benefit.
Znaczy, w ogóle, w ogóle mnie to, w ogóle mnie to nie dziwi. Nie dziwi mnie w przypadku retinolu, że, że ten, ten poziom satysfakcji u osób stosujących jest stuprocentowy, bo ja też to obserwuję. Retinol po prostu działa. Jeżeli miałbym wybrać um, wśród różnych kremów w medycynie estetycznej e, krem, który by, bym mógł w środku nocy powiedzieć, że działa, retinol, tak?
No to fantastycznie. Wobec tego myślę, że nie pozostaje nam nic innego, tylko zaprosić do testowania, do przestrzegania protokołu retynizacji, dzięki któremu powitamy ten silny, aktywny składnik w naszej rutynie pielęgnacyjnej z największą przyjemnością. Ominiemy potencjalny dyskomfort i będziemy cieszyć się wspaniałymi benefitami.
Mnie się wydaje, że to jest produkt, który ma szansę naprawdę znaleźć swoją wierną grupę odbiorców, bo, bo ta kombinacja tłuszczy w połączeniu z retinolem jest czymś, co, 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 co czyni go wyjątkowym przez to, że nie drażni. I, to, i z tego powodu myślę, że tutaj będzie wierna, wierna rzesza osób, które go pokochają.
No muszę powiedzieć, że ponad pięćdziesiąt pięć lat doświadczenia w tworzeniu efektywnych, skutecznych i bezpiecznych produktów nie poszło na marne, bo naprawdę mamy fantastyczną propozycję dla konsumentów w każdym wieku i z każdą potrzebą skóry, tak naprawdę. Więc zapraszam do testowania.
Tak się wydaje.
Panu doktorowi bardzo dziękuję za przybliżenie nam działania retinolu i y, zachęcam Was do wyruszenia w przygodę po swoją najpiękniejszą skórę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.